Witaj, zbłąkany wędrowcze. Cieszyłeś się, że wygrałaś tegoroczny N N N? Ten film będzie ostatnią przeszkodą na twojej drodze. Zobacz sam, czy dasz rady się oprzeć. Jak widać, u przeciwnika zalęgło się sporo robactwa. Grass Whistle może uśpić roślinnego Pokemona. Atakujemy Sludge Bombem, lecz oczywiście budzi się błyskawicznie. Kolejny Grass Whistle. Ubijamy. Tym razem nasz usypiający ruch pudłuje, więc podwajamy sobie speeda dzięki Blunder Policy. Rywal również się przyspieszył. Nie jesteśmy w stanie się zone-shotować. Roserade wychodzi górą z tego pojedynku. Teraz Scyther, ale my mamy Hidden Power Rock. Bojąc się stalowego ataku, mega ewoluuje dopiero w drugiej turze. Atakujemy Body Pressem i odbijamy kamyczki przeciwnika. Pierwszego rywala mamy z głowy, ale teraz uciekamy przed jego Diancie. Power Whip robi spory damage i Tsareena pada. Gardevoir pozbywa się przeciwnika. Gunk Shot Hupy niestety trafił. Scarf Florx nie ubija i ponosi tego konsekwencje. Relic Song Meloety daje nam boosta od przedmiotu. Zmieniamy formę Psychic. Teraz bojąc się Soundproofa, używam Focus Missa. Charizard na wejściu traci połowę H P, więc bez większych problemów tutaj wygrywamy. Kooperacja priorytetu i High Jump Kicka wystarczyła na moją mega ewolucję, lecz Florx jest szybsza. Queenly Majesty nie pozwala zaatakować nas z priorytetem, więc zostajemy sparaliżowani. Klikamy sobie Rapid Spina, a przeciwnik notorycznie pudłuje. Gdy odbudowaliśmy sobie już ten speed, możemy sobie terastalizować. Nasz Normal Gem został zużyty przy pierwszym Rapid Spinie, więc Acrobatics ma sto dziesięć mocy. Triple Axe, więc Multiscale Dragonite'a nie sprawia nam problemu. Power Whip. I zabawa kamieniami na starcie. Obydwoje wycofujemy nasze mony, w następnej turze również obydwoje użyć Rapid Spina. Wejście Furasa, który słabo przyjął tego Power Whipa i zabija nas swoim robaczym atakiem. Oczywiście przeciwnik musi mieć Scarfa, gdy ja też go mam i mógłbym teraz to powtórzyć, ale sami widzicie. Na szczęście pudłujemy Grass Whistle, ale tracimy masakryczną ilość H P od Fake Outa. Leczymy się roślinnym ruchem. W tej pralce ewidentnie nikt nie używał Calgonu. Meowscarada leży. Teraz wystarczy sobie kliknąć Sludge Bomba, przyjąć Fake Outa, wyleczyć się Giga Drainem, ubić Arcanine'a Hidden Power Rock i wygrać walkę.
No cóż, siła Furasa. Wycofanie. Samiczka zostaje uśpiona. Zatem wykorzystajmy tą chwilę na Relic Song, a nawet dwa. Spasłe kocisko oczywiście nas flinchuje, ale nie dał rady nas ubić. Focus Miss. I znowu ten Furas. Terastalizujemy. Przyspieszamy się. Ale ciągle jesteśmy wolniejsi, więc kolejny Rapid Spin. I możemy w pełni wykorzystać potencjał naszej Cariny. I tutaj też mamy priority, więc majestatycznie wygrywamy tą bitwę. Koleżanka Abomasnow powinna chyba dużo większy damage dostawać od Berna, skoro jest quad weak. <laughs> Zaczynasz mnie denerwować, więc wchodzimy czymś, co jest podatne na śnieg. Wystawmy naszą spec defensywną tarczę, strikujmy mu Scarfa i jak widać było warto. Wymiana ataków z Galvantulą, po czym ta wycofuje się elektrycznym stabem. Wchodzi Milotic, ale na szczęście moja Florx jest tańcząca z płatkami. Glimmora otrzymuje piękne obrażenia i zdołała tylko rozłożyć Stealth Rocky. Strykowana jagódka dała nam buścik, więc rywal uciekł. Wchodzi Abomasnow i w końcu Florx się wykończyła. Gardevoir wchodzi tylko po to, by użyć Priority na Pokemonie, który jest od niej wolniejszy, a następnie pozwolić rozkręcić się Swellowowi. Super efektywny Stealth Rock sprawia, że Diancie pada. Terastalizacja Cariny nic mi nie daje, tak samo jak wystawienie Meloety. Jedyna korzyść z wejścia tamtych Pokemonów to to, że Burn się rozkręcał. Niestety Milotic jest bulky, ale na szczęście używa Dragon Taila. A pozornie niepotrzebne mi Stealth Rocki dają mi wygraną. Niech słonko nam sprzyja. I niestety sprzyjało nam tylko dwie tury, bo w końcu ten Hurricane trafił, a miał pięćdziesiąt procent celności. Dzięki klorofilowi wyprzedzamy Scarf Luxraya i wyrzucamy mu owy przedmiot. Czas na Hatterene. Terastalizujmy na Fire, żeby była bardziej hot. Myślę, że ten torcik jest troszkę niedopieczony, więc Terablaścik nam tutaj pomoże. Wchodzi Primarina, ale my mamy Power Chłop. Kolega chyba zapomniał, że mam Fire type, więc Mega Lucario pada jak...
Tutaj mamy niepełny team, dostajemy tauntem. Nasz robaczek nakofuje przeciwnika, a ten przyspiesza swoją drużynę Tailwindem, by mógł wejść Fishious Rend Dracovish. Odpaliłem sobie słonko. Teraz wystawiamy naszą Lily Giant. Podnosimy sobie statystyki. W międzyczasie mamy Switcha na Garchompa, a zatem kooperacja wszelkich możliwych obrażeń zwrotnych. Ale wytrwała to i Close Combatem ubija króliczka. I Pheromosa może nam dać wiktorię. Czas na mega królika prosto z kosmosu. Zobaczmy, kto tutaj będzie górą. Wchodzi teraz duch, więc wyleczmy się walczącym ruchem. Niestety wytrwał to na low, ale jest martwym mieszańcem. Nidoking przywołuje słoneczko, ale okazuje się, że Venusaur nie ma chlorofila. Postanowiłem skorzystać z boosta od słońca, ale skoro koleżka jest tak szybki, to musimy go wyprzedzić. Pan Uber postanowił przeżyć super efektywny stab, natomiast neutralnego stabu już nie. Nidoking przeciwnika chyba bardzo chce, żeby moje dziewczęta były toxic. Wymieniamy się atakami ze Snorlaxem. Wysyłamy naszą powabną roślinę. Po drobnym setupiku pozbywamy się Snorlaxika. Oczywiście podwójny priority Pikachu. No to co, czas na Lopunny. Wybustujmy się i się wyleczmy. Hitmonlee wchodzi tylko po to, by fake-outować. Rywal poświęca Nidokinga i ponownie Hitmonlee. Psychiczny teren chroni moją Lelę przed Bullet Punchem, więc wykorzystajmy te tury na Calm Mind oraz Iron Defense. Teraz talizujemy na typ wróżkowy, by Draining Kiss robił więcej i leczył nas. Lapras zostaje ubity. Priorytety Hitmonlee w końcu działają, ale nie zdają się na zbyt wiele. Klikamy sobie Stored Power i dobijamy oba mony rywala. Tutaj rozpoczynamy lodową kulką, która nie trafia lodową kulką. Nie wiem, jaki jest zamysł tego Pokemona, aczkolwiek teraz wchodzi ten gnój. No to obniżmy mu troszkę atak. Spodziewając się fake outa, wystawiam Lele. Mamy do czynienia z Drain Punchem oraz E Q, ale jesteśmy dość mocno defensywni. Chyba o jedną turę za późno zacząłem ten setup. Musimy troszkę go obić. Muszę niestety poświęcić Lily Giant, by Pheromosa na sto procent go ubiła. Nie wiem do końca, czemu ma służyć ten Rain Dance, aczkolwiek wydaje mi się, że Pheromosa już tutaj sobie sama poradzi. I przy okazji dowiedzieliśmy się, czemu miał służyć Rain Dance.
Zboostujmy siłę Mystical Fire, odpalając Sunny Day. Padnijmy od Ancient Powera. Terastalizujmy. Przyspieszmy się Trick Roomem. I oczywiście plus jeden do każdej. Bo czemu nie? No i co? No i wiadomo, że Burn. Tak jakbyś była zbyt mało hot. Oczywiście wydrop mi atak Intimidatem, żebyś to przeżył. Ucieczka przed moją Lopunny. No dobra, zaryzykujmy tego Cosmic Powera. Przeżyliśmy Air Slasha. Podleczmy się i padnijmy. Stalowa terastalizacja. No to rozpocznijmy boostowanie się pod Stored Power. I tutaj pewnie dam jakieś przyspieszenie i zostawię ten komentarz, bowiem szkoda mi waszego i mojego czasu.